Cześć Wam. Wiecie, że bardzo dużo zależy od tego, jaki obraz Jezusa nosisz w swoim sercu. Niektórzy noszą obraz złego, niewłaściwego, karzącego Jezusa i to może spowodować niewłaściwą reakcję, niewłaściwe życie. Pamiętacie kiedyś jeden z ludzi, którzy oddał zakopany talent Jezusowi Panu powiedział, że zbierasz i żniesz tam, gdzie nie siałeś i jesteś zły i niedobry. I Pana to podejście, ta odpowiedź jakby wkurzyła na tyle, że wymierzył karę temu słudze. Więc z tego fragmentu my wiemy, że właściwy obraz Boga, właściwy obraz Jezusa, nie jest zmiksowany z jakimiś innymi obrazami, mogą być kluczowym dla twojego normalnego życia, życia chrześcijanina. Otwórzcie Mateusza 5:1. Wtedy Jezus, widząc tłumy, wstąpił na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Kiedy Jezus zaczął swoje nauczanie w podobny sposób jak Mojżesz, też wybrał górę, na której wyszedł na górę, żeby ogłosić to, z czym przyszedł. Tak jak Mojżesz na górze otrzymał przykazania i przyniósł je Izraelitom, tak samo Jezus wychodzi na górę i to jest bardzo, bardzo symboliczny obraz, obraz zrozumiały dla każdego Żyda, więc oto jest na górze. I dalej jest napisane, a gdy usiadł, przystąpili do niego jego uczniowie. I ten obraz totalnie się różni od tego obrazu, który widzimy w przypadku z Mojżeszem. Kiedy Mojżesz wszedł na górę, powiedział: zróbcie granicę i jeśli ktokolwiek przekroczy tę granicę, musi zginąć. Tutaj Jezus nie kreśli żadnej granicy i mówi: przystąpcie do mnie, przyjdźcie do mnie, bądźcie ze mną. Jest totalnie otwarty, jest jakaś prostota, że jak on już usiadł, to uczniowie po prostu przystąpili, przybliżyli się, są z nim. I dalej, otworzywszy usta swoje, nauczał ich mówiąc. I teraz, tak samo jak Mojżesz przyniósł 10 przykazań, w podobny sposób Jezus przynosi swoje 10, w cudzysłowie, przykazań, 10 słów. W ogóle, jeśli wiecie, to przykazania, które my zwykliśmy nazywać przykazaniami, w Starym Testamencie używane słowo słowa, że i Bóg przekazał Mojżeszowi 10 słów. Więc tutaj też w podobny sposób można powiedzieć, że oto Jezus otwiera usta i przekazuje 10 słów, zaczyna swoją misję na ziemi od najważniejszych rzeczy, które ogłasza. On ustanawia pewne standardy, które bez Ducha Świętego są niemożliwe do pokonania. I tak naprawdę to, co dalej Jezus ogłasza, On nawet nie ogłasza moralny styl zachowania dla Kościoła, tylko ogłasza konstytucję Królestwa Bożego. Konstytucję, która będzie możliwa w pełni do wykonania wtedy, kiedy Jezus jako król powróci na ziemię i ustanowi swoją władzę. Trzeci werset mówi tak: błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem ich jest Królestwo Niebios. De facto na tym jednym przykazaniu można byłoby zatrzymać się i ogłosić, że to jest najważniejsze w nauce Jezusa Chrystusa. Pierwsze zdanie, to co ogłasza, jest deklaracją tego, tak naprawdę, jakie relacje szuka Bóg z nami. Co to jest błogosławienie ubodzy w duchu? To nie chodzi o bycie biednym i nieposiadaniu pieniędzy. Błogosławiony ubogi w duchu dla Żyda to była osoba, która różniła się od tych wszystkich uczonych w piśmie, od tych pobożnych Żydów, od tych wszystkich faryzeuszów, którzy spędzali całe życie na uczeniu się na pamięć Tory i każdy porządny faryzeusz musiał znać Torę na pamięć, więc tacy ludzie, którzy dużo wiedzieli, którzy byli umocnieni w poznaniu Boga, dużo się modlili, studiowali Torę, studiowali Pismo Święte i we wszystkim byli jakby mocniej obeznani, o takich mówiło się bogaty w duchu. Nawet dzisiaj w Polsce mówimy osoba, która jest duchowo bogata. Często w ten sposób określamy wcale nie duchowo bogatych osób, tylko po prostu osoby oczytane, kulturalne, jakichś może aktorów dobrych i takich wewnętrznie bogatych. I tak jakby już używamy w ten sposób i poniekąd a taką analogię można zrobić. Natomiast i dla Żyda bogaty w duchu to była osoba, która w mniemaniu Żydów miała prawo na otrzymywanie wszelkich błogosławieństw od Boga. Jeśli ktoś był bogaty w duchu, znał Pismo, dużo się modlił, wypełniał przykazania i robił wszystko jakby doskonale, ta bogata osoba w duchu miała prawo na bycie w Królestwie Bożym, miała prawo nazywać się sługą Bożym czy przyjacielem Bożym, po prostu mógł zasiąść na tronie po prawicy Boga w niebie, bogaty w duchu. I nagle Jezus zaczyna głosić coś, co totalnie rozwala myślenie i jakby natychmiast ustanawia inne standardy, tak inne, że faryzeusze, którzy mogli na przykład być tam słuchaczami, natychmiast mogli Mogli się wkurzyć i wyjść i powiedzieć, to jest heretyk, zabić go, bez sensu. Bo co powiedział tak naprawdę Jezus? Powiedział, błogosławieni ubodzy w duchu, czyli ci, którzy nie wiedzą zbyt dużo, nie modlą się zbyt dużo, brakuje im w ich duchowości różnych punktów do wypełnienia, są słabi, są chwiejni, raz im lepiej idzie, raz im gorzej, raz pomodlę się, raz nie, raz przyjdzie do świątyni, raz nie przyjdzie do świątyni. Czyli a tak naprawdę osoba, która nie ma czasu na poznawanie Boga i nie poznaje Boga i nie wzrasta w poznawaniu Boga. I to jest ubogi w duchu. Więc Jezus mówi, błogosławiony ubogi w duchu, albowiem ich jest Królestwo Niebios. I nagle mówi, jednym zdaniem otwiera drzwi Królestwa dla ludzi, którzy we własnym mniemaniu i w oczach innych są niedoskonali i tak naprawdę do Królestwa się nie nadają. A Jezus jednym zdaniem otwiera im wejście w Królestwo Boże. Szok, szok i niedowierzanie. I to jedno zdanie pokazuje, z jakim sercem przychodzi Jezus, co objawia, jakiego Boga objawia. Objawia Boga, który mówi, myślisz, że jesteś niedoskonały? Dobrze myślisz, <laughs> ale właśnie dla takich jest otwarte Królestwo. Wejdź, usiądź, słuchaj mnie, bądź ze mną. Ja jestem tutaj dla ciebie. Nie ty dla mnie, ja dla ciebie otwieram drzwi w moje królestwo. Więc jeśli myślisz o sobie, że jesteś beznadziejny, że do niczego się nie nadajesz, że jesteś totalnym upadłym i nie radzisz sobie w życiu i na pewno Bóg ode mnie się odwrócił, na pewno Bóg już nie może mi przebaczyć, na pewno i wiesz, masz całą litanię w głowie, jak jesteś zły i co by Bóg z tobą zrobił, gdyby cię spotkał i że w ogóle do niczego się nie nadajesz, to nagle ze słów Jezusa słyszysz, ty, który jesteś ubogi w duchu, duchowo ubogi, królestwo dla ciebie otwieram, uwierz w to i wejdź w moje królestwo. I to jest dobra nowina w jednym zdaniu. Cudowna Boża, dobra nowina, która wszystkich nas podnosi i zachęca do wejścia w królestwo. Ludzie nieraz pytają, no dobrze, czy co? I teraz tak po prostu jestem taki ubogi w duchu i tak sobie bimbam i Bóg będzie patrzył i tolerował mnie takiego. Tak, <laughs> bo jeśli wejdziesz w królestwo i będziesz w królestwie, to Uzdrawiające powietrze Królestwa, uzdrawiająca woda Królestwa, uzdrawiająca dieta Królestwa Bożego umocni ciebie na tyle, że ty nawet nie zauważysz, kiedy się staniesz tym bogatym w duchu. Ale nawet nie o to chodzi. A chodzi przede wszystkim o to, że kiedy jesteś we własnych oczach i oczach innych, może twojego pastora, lidera czy księdza, jesteś niedoskonały, dla ciebie Królestwo Boże jest otwarte. Wejdź i przybywaj w nim. Alleluja. Zobacz, jak Izajasz mówi na ten temat. Izajasz 57:15 mówi, bo tak mówi ten, który jest wysoki, wyniosły, który króluje wiecznie, a którego imię jest święty. Króluje na wysokim i świętym miejscu, lecz jestem też z tym, który jest skruszony i pokorny duchem, aby ożywić ducha pokornych i pokrzepić serce skruszonych. Kiedy ktoś jest skruszony? Kiedy tak naprawdę doświadczamy pokory? Kiedy doświadczamy swojej słabości i swoich braków i swojej niedoskonałości, wiecie, wtedy naprawdę spotykamy pokorę w sobie, widzimy pokorę w sobie, Bóg wtedy widzi pokorę. Często, kiedy nam się wiedzie, kiedy my radzimy sobie wszystkim i ze wszystkim mamy jakby spokój i radość i nam dobrze, dobrze wszystko wychodzi, to nasza pokora jest tak naprawdę nieraz udawana. Tak, jestem pokorny. Ale wiecie, naprawdę <laughs> doświadczamy pokory wtedy, kiedy widzimy swoją słabość. I Jezus do takich powiedział, błogosławieni ubodzy w duchu, że pokorny chłonie łaskę, która go przemienia. I jeśli wcześniej przeczytamy ten 15 werset, bo tak mówi ten, który jest wysoki, wyniosły, który króluje wiecznie, a którego imię jest święty, króluje na wysokim i świętym miejscu. I Bóg jest na wysokim i świętym miejscu. To nie my jesteśmy tam na wysokim i świętym. Każdy zajmuje swoje miejsce. Bóg jest wysoko, my jesteśmy nisko. I kiedy ja odczuwam swoją słabość, On wtedy jest ze mną, bo jestem z tym, który jest skruszony i pokorny duchem. Teraz wracając do kazania na górze, Ewangelia Mateusza, pamiętajmy, że wszystko, co jest wymienione w Biblii jako pierwsze, to, czego jest jakby początek pewnych rzeczy, to, czego Bóg zaczyna, to pokazuje, jakby ustanawia pewne standardy. Każdy z ewangelistów ustanawiał inne standardy, zwracał uwagę na pewne inne rzeczy. Na przykład Mateusz zaczął takie najważniejsze nauczanie od kazania na górze I to było jakby ustanawianiem Bożych, Jezusowych standardów. Natomiast na przykład Jan, którego Ewangelia jest napisana w dość nietypowy sposób, inaczej niż Ewangelia Mateusza, Marka i Łukasza. I teraz, kiedy Ewangelia Jana się zaczyna od opisu pierwszego cudu, jakby takiego publicznego działania Jezusa, i tym pierwszym publicznym działaniem Jezusa było dosyć ograniczona liczba osób, czyli uczniowie i wesele. W Kanie Galilejskiej przemienia wodę w wino. Ja o tym nagrywałem kilka odcinków na ten temat i możecie posłuchać, co przemówił Jan, co powiedział Jan w tej kwestii, jak jakby ustanowił fundament działania Jezusa, na coś innego zwrócił uwagę. Natomiast pierwsze publiczne, na co postanowił Mateusz wyciągnąć na górę, na światło dzienne, to jest kazanie na górze, które porównuje do kazania z Mateuszem, z Mojżeszem. I góra Synaj, góra Syjon. Dwie góry się spotykają. I teraz na Synaju jest Mojżesz, na Syjonie jest Jezus. I w momencie, kiedy Jezus jest na Syjonie, ogłasza łaskę, ogłasza nową erę. Mateusz dlatego od tego zaczyna, bo jego Ewangelia była napisana do Żydów i każdy z ewangelistów miał swojego odbiorcę i Żyd, który był odbiorcą Ewangelii Mateusza, musiał skojarzyć i kojarzy, powinien skojarzyć te 10 słów Mateusza z 10 słowami Mojżesza. Oczywiście to jakby wszystko symbolicznie, ale ta symbolika ma ogromną, ogromną moc, bo Jezus tutaj ustanawia tak naprawdę podobne rzeczy jak ewangelista Jan. Jan pokazuje podczas wesela wyluzowany pan młody otrzymuje cud. Otrzymuje cud od Jezusa, nie martwiąc się, tak naprawdę nie wiedząc, on nie zdążył zauważyć o tym, że nie ma wina, nagle dostaje wyśmienite super wino i dalej jest uchachany, rozbawiony, cieszący się swoją młodą żoną. A tutaj Jezus zaczyna też, daje ogromną radość tłumom, które go słuchają, że mam dla was ogromną zapowiedź ogromnego szczęścia i wolności. Jeśli będziemy czytać dalej, to werset 4 i 5 w Mateusza 5 Jakby pogłębia tę postawę ubóstwa w duchu, bo mówi, błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni, błogosławieni cisi, albowiem oni posiądą ziemię. Nie ci butni faryzeusze, którzy wszystko wiedzą i wszystko potrafią ci wytłumaczyć i są dumni i radośni z tego, jacy są wspaniali we własnych oczach i w oczach Bożych, tylko błogosławieni <laughs> akurat wszystko na odwrót. Znów jakby Jezus umacnia tę postawę pokory i cichości i bycie ubogim w duchu. I szósty werset jest bardzo mocny, bo mówi: błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Teraz przeciętny Izraelita nie wystarczało łaknąć sprawiedliwości. W ogóle jakby tam za bardzo może nie było takiego pojęcia. Było pojęcie, że ty musisz robić to, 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 to. Były pewne przepisy i pewne rozkazy, które musiałeś wykonywać i jeśli te przepisy były spełnione, to wtedy byłeś sprawiedliwy i wtedy jakby mogłeś liczyć na usprawiedliwienie ze strony Bożej, a nagle Jezus znów łamie schematy myślowe i mówi: błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości. I nic nie dodaje, nie ma innych warunków, tylko ja pragnę być uświęcony, usprawiedliwiony. Kiedy jesteś i masz to pragnienie bycia uświęconym i usprawiedliwionym, jest napisane, będziesz nasycony tym, nasycony usprawiedliwieniem, nasycony błogosławieństwem. Więc znów Jezus otwiera drzwi i mówi, jest możliwe, jeszcze bardziej pokazuje, jest możliwe przebywać ze mną w Królestwie. Wracając do trzeciego wersetu, błogosławieństwo, że bycie w Królestwie Niebios, dla Żyda Królestwo Niebios mogło się wypełnić tylko wtedy, kiedy Żydzi byli nie pod okupacją, tylko by ustanowili własny rząd, bo dopóki poganin depcze moją ziemię, to Królestwo Niebios nie było możliwe zbudować. I teraz znów odwrotne podejście mówi, wy myślicie, że musicie chwycić za broń i po prostu przepędzić okupanta, a ja wam mówię, że Królestwo Boże nie na tym polega, że Królestwo Boże jest niewidzialne i ja wam przenoszę to Królestwo. Zobaczcie, jaka różnica jest między Jezusem a Mojżeszem, między górą Synaj a górą Syjon. Góra Synaj, Mojżesz, dekalog, przykazania wymagają od nas naszych starań, wymagają od nas wysiłku. A góra Syjon, co po hebrajsku oznacza miejsce spieczone, wymaga otwartego serca. Wymaga tego złamania pokory, że ja jestem usprawiedliwiony nie z uczynku, tylko z wiary.
To zdanie cały czas mówi, tak naprawdę, gdyby nie Jezus, to wszystko jest do niczego. Ja sam sobie to mówię, że gdyby nie Jezus, to co z tego, że tutaj głoszę, mówię, nauczam, prowadzę kościół, wychowuję dzieci, które są posłuszne, dobre, wspaniałe. Co z tego? Gdyby nie Jezus, wszystkiego by tego nie było. I teraz Góra Syjon, miejsce spieczone. Co to znaczy miejsce spieczone? To jest miejsce, które symbolizuje ofiarę całopalną. Miejsce, na którym była spalana ofiara, było zawsze później spieczone. Więc miejsce Góra Syjon to symbolizuje miejsce, gdzie gniew Boży wylał się na ofiarę, ale nie spalił ciebie. Została spalona ofiara. Jezus stał się tą ofiarą całopalną, dlatego On powiedział: pragnę. On był spalony, spalany przez wewnętrzny ogień, dlatego powiedział: pragnę. On był tą ofiarą całopalną. Wiecie, że według historycznych, według tradycji żydowskiej, góra Synaj, na której Bóg przekazał Mojżeszowi przykazanie, przekazał prawo i jest opisane, że był ogień na tej górze, że według tradycji mojżeszowej, tradycji żydowskiej, izraelskiej, to wierzchołek tej góry przez mocny ogień, który tam się wyswobodził, zamieniło się jakby w szafir. Zamieniło się w szafir i szafir był symbolem otrzymania prawa. Natomiast zobaczcie, szafir, doskonały, piękny, cenny kamień, który jest piękny, jednocześnie odpycha. A tutaj Synaj, spalone, spieczone miejsce, bo Jezus, który jako dobra, doskonała ofiara została wydana za ciebie, żebyś ty żył i żył wiecznie. Jezus został spalony, żeby dzięki temu popiołowi, który po nim, symboliczny popiół, który po nim został, żebyś ty miał wieczne życie. Widzimy, Jezus przyniósł totalnie inną naukę i On mówi: przyjdźcie do mnie, jestem inny i nie miksujmy łaski i prawa, nie miksujmy, nie mieszajmy tych dwóch pojęć, Tylko umiejmy zrozumieć, jakie jest miejsce Mojżesza, który przez nadawanie prawa pokazuje na naszą niedoskonałość i prawo prowadzi do Chrystusa. I kiedy my widzimy niedoskonałość, które zostało uwypuklone przez prawo, to my dzięki temu otrzymujemy doskonałość, która jest z góry, która przychodzi przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Niech Bóg Cię umacnia i prowadzi do poznania Jezusa i do umacniania się w Jezusie Chrystusie. Błogosławię Cię i życzę Ci dużo szczęścia i radości w poznawaniu Pana naszego Jezusa Chrystusa i Jego łaski.